Panie doktorze, mamy rewolucję w Ministerstwie Zdrowia. Na te kilka miesięcy do wyborów przyjdzie nowy minister. No właśnie, co on powinien zrobić w pierwszej kolejności? Jakie zadania pan tutaj widzi do zrobienia?
Trudno cokolwiek zrobić przez kilka miesięcy. Ja przypuszczam, że przede wszystkim minister, jeżeli to będzie nowa twarz, która nie była obecna w ministerstwie, chociaż trudno to uwierzyć. Bardziej na giełdzie krążą nazwiska dwa. <laughs> Tak, mówimy o pani minister Małeckiej-Liberze i o ministrze Neumannie. Ja myślę, że właśnie na te osoby postawi pani premier. Tak by było najmądrzej, dlatego że nie będą się musiały wdrażać. Co przede wszystkim, no oczywiście trzeba wprowadzić to, nad czym w tej chwili pracuje ministerstwo chyba najbardziej intensywnie, to jest ustawa o zdrowiu publicznym. I wydaje się, że to jest coś, co może ukoronować te 4 lata tak na dobrą sprawę, bo wszyscy czekamy na ustawę o zdrowiu publicznym od wielu lat. To może być, zobaczymy czy będzie, ale może być naprawdę duży przełom, jeżeli chodzi o zdrowotność, o spojrzenie na zdrowie społeczeństwa, o podjęcie pewnych działań wspólnych, czyli skojarzonych nie tylko przez Ministerstwo Zdrowia i podzielenie ministerstw na silosy, to się zajmuje gospodarką, tamta infrastrukturą, a jeszcze inne zdrowiem, tylko aby te wysiłki różnych ministerstw połączyć ze sobą. Trochę obawiam się, że w ustawie za mało jest przewidzianych środków na tą ustawę, na realizację tej ustawy. Trochę i nie tylko chodzi o pieniądze, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o kadry. Są różne instytucje przewidziane do realizacji tych przedsięwzięć, ale wydaje się, że obsługa no trochę za mała. A w każdym razie to takie moje wrażenie. Ja myślę, że ustawa jest tworzona, będzie jeszcze procedowana przecież i mogą nastąpić pewne zmiany, ale zapewne zostanie, jeżeli właśnie ten nowy minister postawi priorytet na ustawę o zdrowiu publicznym, a jeżeli będzie to minister Libera Małecka, to myślę, że właśnie tak będzie. No, chcę tą ustawę przegłosować jeszcze w tej kadencji. Także myślę, że to będzie to najważniejsze zadanie.
Czyli rozumiem, że stawia pan na panią minister.
Wydaje mi się, że to jest w tej chwili priorytet, ustawa o zdrowiu publicznym. Oczywiście ja uważam, że minister Neumann doskonale by sobie dał radę. Jest w ministerstwie już ładnych parę lat i wszystkie sprawy ministerialne, tudzież problemy ministerstwa i w ogóle systemu ochrony zdrowia zna dobrze, ale tu w tym momencie raczej mówimy o polityce, czyli o tym, co będzie priorytetem i jaki będzie wybór. Wybór moim zdaniem powinien być zdrowie publiczne. I jeżeli tak będzie, to spełni to jakby moje oczekiwania. Natomiast jeżeli pozostanie drugi wariant, czyli minister Neumann, to myślę, że także nie odstępując od ustawy o zdrowiu publicznym, jednak pewne inne wątki związane na przykład z przygotowaniem kontraktowania na rok 2016, pewne sprawy, które zalegają w tej chwili związane z dopracowaniem spraw na przykład pacjentów, którzy są nieuprawnieni do świadczeń, jeżeli chodzi o EWUŚ, przypilnowanie tego, aby nie było coraz większego rozdrażnienia pacjentów, tych, którzy przychodzą na przykład do przychodni podstawowej opieki zdrowotnej i są informowani o tym, że są nieuprawnieni do świadczeń, a jednak są i mają na to papiery, a więc ciągła ta papierologia. I wydaje się, że tutaj te działania będą kontynuowane. No i oczywiście przygotowanie do informatyzacji, bo ja wiem, że jeżeli chodzi o ministra Neumanna, to akurat jego konikiem jest właśnie elektroniczna dokumentacja medyczna, informatyzacja systemu ochrony zdrowia i pewnie te wątki będą ciągnięte, ale tu nie oczekuję jakby jakichś nowych działań, bo to jest za mało czasu, tylko dokończenie tego, co było. Jeżeli chodzi o tą drugą kandydaturę, raczej spodziewam się postawienia takiego przyspieszenia działań, jeżeli chodzi o ustawę o zdrowiu publicznym.
Proszę powiedzieć, czy branża medyczna oczekuje również zmian w pakiecie onkologicznych? To też powinno być zadanie ministra.
No to jest to, co w tej chwili jako jedna z rzeczy, których nie wymieniłem, ale które no niestety po byłym ministrze pozostały. I pakiet onkologiczny oczywiście musi być skorygowany, muszą być pewne zmiany przeprowadzone. To zarówno jest monit środowiska onkologicznego, to są także z naszej strony podstawowej opieki zdrowotnej pewne działania i pewne rozmowy, jeżeli chodzi o udoskonalenie po prostu tej procedury. Od razu mówiliśmy, że pakiet onkologiczny jest pomysłem, który jest dobry, ale sposób wprowadzenia był fatalny. I no w tej chwili mamy tego efekty. Poprawiamy, jest projekt poprawek i następny minister będzie pewnie czuwał nad tym, aby no, nie wysypać czy nie wylać dziecka z kąpielą, czyli żeby ten pakiet tak poprawić, żeby już te utyskiwania i narzekania, które no, rozległy się już ze wszystkich stron tak naprawdę, powoli cichły, bo sam pakiet onkologiczny, sami pacjenci, wszyscy mówiliśmy, że akurat tej grupie pacjentów takie przyspieszenie, takie ułatwienie się należy. Sposób prowadzenia oprotestowaliśmy. Został jednak wprowadzony pakiet, teraz jest poprawiany, będzie to trochę trwało i ja myślę, że nowy minister na pewno nie odpuści tego tematu i pewnie kto wie, czy gdyby wcześniej na stanowisku ministra nie pojawił się nowy człowiek, to ten pakiet nie byłby wprowadzony lepiej.